Hej, witam Was w nowym teście podkładu. Dzisiaj nie będziemy testować nic nowego, znaczy nowego dla mnie, ponieważ nigdy nie miałam oczywiście tego podkładu na twarzy, ale nie jest to nowość, tylko podkład już w sumie bardzo kultowy. Podkład, który już jest od bardzo dawna na rynku, a ja jakimś cudem jeszcze go nigdy nie testowałam. Jest to Max Factor Lasting Performance. Mam nadzieję, że kojarzycie ten podkład, ponieważ naprawdę jest bardzo długo na rynku. Dzisiaj zobaczymy, jak się sprawdzi. Jest to podkład, który ma być mocno kryjący, długotrwały, matowy i z tego, co w ogóle kojarzę, to mi się kojarzyło, że tutaj konsystencja była niesamowicie taka tępa, gęsta w formie musu, a teraz sprawdzałam kolory, ponieważ mam tutaj dwa odcienie. Sprawdzałam kolory, jak one wyglądają i co muszę Wam powiedzieć, to ta konsystencja wcale nie jest taka gęsta, jak mi się wydawało, ale być może po prostu miałam do czynienia tylko ze starymi testerami. A propos tego podkładu, mamy tutaj opakowanie, jak widzicie, plastikowe, mamy trzydzieści pięć mililitrów w środku produktu, dwanaście miesięcy od otwarcia na zużycie tego podkładu. I co muszę Wam powiedzieć a propos ceny, ponieważ no w Rossmannie dosyć sporo ten podkład kosztuje, czyli pięćdziesiąt dwa złote i wydaje mi się, że w drogeriach innych też cena jest podobna, a w internecie możecie dostać już ten podkład od piętnastu złotych, także tutaj po prostu przestrzał tych cen jest ogromny. Na stronie Max Factora widzę tutaj dziesięć odcieni, ale jeśli chodzi o stronę internetową Rossmanna, to tych odcieni jest sześć, także być może po prostu szersza jest gama w internecie albo w jakichś innych drogeriach. Ja mam tutaj dwa kolory, czyli odcień sto Fair, który nawet nie wiedziałam, że istnieje, ponieważ wydawało mi się, że najjaśniejszym odcieniem w gamie tutaj kolorystycznej jest odcień sto dwa Pastel, który jest niesamowicie różowy i wcale nie jest taki jasny. A tutaj mnie bardzo zdziwiło, że taki odcień występuje w gamie, ale jak widzicie, on ma bardziej neutralną kolorystykę, delikatnie wpada w róż, może nie jakoś mocno, no jest oczywiście dla mnie za jasne, co możecie zobaczyć. Dlatego tego odcienia niestety nie będę mogła na twarz nałożyć, ponieważ no, bym wyglądała w nim jak duch. Drugi odcień to jest sto pięć, czyli w sumie wydaje mi się, że pierwszy z gamy, który ma lekko taki żółtawy odcień, bardziej piaskowy w sumie, on nie jest mocno żółty, ale nie jest po prostu beżowo-różowy, ale ten już jest znacznie dla mnie za ciemny. Dlatego ja dzisiaj wyjątkowo pomieszam te dwa odcienie ze sobą, ponieważ no, nie będzie to dobrze wyglądało, niezależnie od tego, który odcień wybrałabym, dlatego pomieszam je w proporcji jeden do jednego i zobaczymy, jak ta mieszanka się u mnie sprawdzi. Oczywiście właściwości będą takie same, tylko nie będziecie mieć odniesienia do danego koloru, jak on się na twarzy prezentuje, ale ogólnie w gamie kolorystycznej właściwie nie ma dla mnie odpowiedniego odcienia. Gama kolorystyczna wcale tak dobrze nie wygląda. No właściwie to jest jeszcze tylko ładny odcień sto dziewięć, który też wygląda na żółtawy, w sumie na stronie internetowej wygląda, jakby był nawet jaśniejszy od tej sto pięć. Dlatego jestem ciekawa, jak to rzeczywiście wygląda na żywo, ale niestety nie miałam możliwości sprawdzić. No teraz pokażę Wam, jak prezentuje się konsystencja tego podkładu i on właściwie się wylewa, widzicie to? Ja naprawdę miałam do czynienia z testerami, które były bardzo, bardzo gęste.
Dlatego mnie to bardzo mocno dzisiaj zdziwiło, że on wcale nie jest taki gęsty. A to mnie przerażało wcześniej, jeszcze zanim zaczęłam używać takie ciężkie podkłady przed przetestowaniem tego podkładu. Wiecie, jak ja na początku zaczynałam swoją przygodę z makijażem, to używałam podkładu typu Affinitone z Maybelline, który jest niesamowicie lekkim, lejącym się podkładem, a ten to po prostu dla mnie to była totalna maska, taki gęsty kicior i bałam się go używać. A tak, to wcale nie jest taki gęsty. Co muszę Wam powiedzieć, to teraz mam ekstremalnie suchą tutaj skórę na dłoni i podkreśla delikatnie tutaj suchości. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na twarzy, ale twarz mam w tym momencie idealnie nawilżoną. No i krycie, no ciężko powiedzieć, po prostu ten kolor to wygląda sino na mojej ręce, co możecie zobaczyć. Dlatego nie będzie tutaj odniesienia, jak to dokładnie wygląda, ale bym powiedziała, że jest takie mniej więcej średnie, tak prezentuje się przynajmniej na dłoni. Ale ten podkład już zaczyna wysychać, zastygać, no i już wykończenie jest takie bardziej matowe, ale tak jak mówiłam przed chwilą, tutaj jest skóra mocno sucha, dlatego na twarzy to wykończenie może być troszeczkę inne, ale zaraz oczywiście to sprawdzimy. Ja dla przypomnienia mam cerę mieszaną z tłustą strefą T. Teraz przejdziemy do aplikacji. Standardowo na początek zaaplikuję na połowę twarzy, żebyście dokładnie zobaczyli, jak ten podkład wygląda i mogli porównać z drugą stroną, a w międzyczasie przeczytam Wam obietnicę producenta względem tego podkładu. Perfekcyjnie kryjący, trwały podkład, który nie rozmazuje się, utrzymuje się nawet do ośmiu godzin, zapewnia idealny wygląd na długo. Odpowiedni dla skóry wrażliwej, bezzapachowy. Odporny na ścieranie, więc nie pozostawia śladów na ubraniach, nie zatyka porów. Rozprowadziłam już podkład na połowie twarzy i co muszę Wam powiedzieć, to krycie zdecydowanie jest dobre, jak nie i bardzo dobre, ponieważ wszystko właściwie mam przykryte. Zaczerwienienia, niedoskonałości. Niedoskonałości może minimalnie prześwitują, nie jakoś bardzo mocno, ale na pewno jest to krycie dobre. Możecie porównać sobie z drugą stroną, gdzie tutaj no jednak jest co zakryć aktualnie. Podkład bardzo ładnie się rozprowadził, nie tworzył żadnych smug, wszystko wygląda ładnie, równomiernie jest ten podkład rozłożony. Wykończenie, jak widzicie, jest semimatowe, lekko odbija się światło od tego podkładu, nie bardzo mocno. Wydaje mi się, że delikatnie ciemnieje w trakcie aplikacji, nie jakoś intensywnie, ale jest to lekko zauważalne, ponieważ ta mieszanka i tak była ciutkę dla mnie za ciemna, ale w tym momencie jest już bardziej mocniej. No i oczywiście mamy tutaj neutralny kolor, ponieważ jednak ta setka miała odcień taki lekko różowy. Skóra jest ładnie przykryta, ale jest to podkład, który jest widoczny na twarzy. Nie będzie tutaj skóry wygładzał, także widać fakturę skóry. No i widać, że po prostu podkład na twarzy mamy. Także jeśli lubicie naturalny efekt na skórze, to nie będzie produkt dla Was. No ale jeśli lubicie po prostu mocniej kryjące podkłady, no to jak najbardziej. I teraz przejdę do aplikacji na drugą stronę twarzy i tutaj zaaplikuję produkt gąbeczką.
Po lewej stronie twarzy, nakładając podkład gąbeczką, musiałam użyć troszeczkę większej ilości, żeby uzyskać taki sam poziom krycia, aczkolwiek tutaj podkład wygląda znacznie naturalniej, bardziej gładko, nie podkreśla aż tak faktury skóry. Tutaj, jak widzicie, jeszcze wykończenie jest lekko bardziej odbijające światło niż po tej stronie, ponieważ tutaj już wysechł, zastygł i w ogóle się nie lepi i jest praktycznie totalnie matowy. Ale po tej stronie zdecydowanie bardziej mi się podoba, jak to wygląda. Krycie udało mi się uzyskać ogólnie takie samo, ale wykończenie ładniejsze. No ogólnie na twarzy teraz lekko go czuję, nie jest to ciężki podkład, w moim odczuciu przynajmniej w tym momencie, tylko po prostu czuję, że podkład na twarzy mam, nie jest to super lekka formuła, no ale też nie jest ciężka. Na razie jak najbardziej mi się podoba, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ciągu dnia. W tym momencie mamy godzinę piętnastą czterdzieści dziewięć i zaczniemy odliczać trwałość tego podkładu. Ja jeszcze za chwilę do Was wrócę z dokończonym makijażem i z informacją, jak aplikowały mi się inne produkty na ten podkład. Tak prezentuje się skończony makijaż i słuchajcie, musiałam pokryć ramiona tym podkładem, będzie na tej ręce widać, ponieważ tak denerwowała mnie różnica koloru, nie dość, że jest ten podkład za ciemny, no ale także ma po prostu mocno neutralny ton, ściemniał na twarzy, dlatego tutaj po prostu musiałam to pokryć, ponieważ z takimi odciętymi ramionami za bardzo było to widoczne. No ale ogólnie podoba mi się, jak wygląda. Muszę Wam powiedzieć tylko, że on bardzo podkreślił tutaj pory w zgięciu, w załamaniu nosa. No i tutaj po prostu dołożyłam dodatkową warstwę i przypudrowałam to dodatkowo i na razie prezentuje się dobrze, ale obawiam się, że zaraz to się zmieni i ponownie będą tutaj pory widoczne, po prostu jakby starł się z porów i były czarne kropeczki, co mi się nie podoba, ale w innych miejscach wygląda po prostu rewelacyjnie. Korektor ładnie się połączył z tym podkładem. Przypudrowałam wszystko pudrem Coty Airspun. Jak widzicie, konturowanie, róż, rozświetlacz, wszystko jest jak w największym porządku. No i co teraz powiem Wam, to w dalszym ciągu mam dokładnie takie samo uczucie po przypudrowaniu jak przed, czyli lekko jest wyczuwalny, ale niezbyt mocno, nie jest to ciężki podkład. Też mi się podoba, jak on prezentuje się w kamerze, ale ogólnie większość tak naprawdę takich mocniej kryjących podkładów w kamerze prezentuje się naprawdę dobrze. Teraz możecie zobaczyć zdjęcia z flashem, jak wypada ten podkład, a my widzimy się za osiem godzin na aktualizacji pełnej. Mamy w tym momencie osiemnaście minut po północy, dlatego test jest praktycznie dziewięciogodzinny, ale robiłam paznokcie, jakoś wyszłam z rytmu, zawsze robię jednak te podsumowanie około godziny trzeciej, dlatego dla mnie to była nowość, że jeszcze przed północą powinnam podsumowanie zrobić. No co muszę Wam powiedzieć o tym podkładzie, to rzeczywiście mat jest utrzymany i szczerze mówiąc, ja przez tę godzinę oglądałam się w lustrze i ponieważ robiłam paznokcie tutaj właśnie za mną, dlatego widziałam, jak ten podkład wygląda i niewiele właściwie się zmieniło od tego czasu. Niewiele się wyświecił, właściwie ładniej się utrzymał pod tym względem, ale niestety jest to podkład, który w tym momencie podkreśla mi tutaj pory, nie wygląda ładnie totalnie z bliska. No tutaj tak naprawdę po dotknięciu miałam tutaj taki mały włosek i nie chciałam tutaj mocno pocierać, mimo że jest to podkład, który w teorii miał być odporny na przecieranie, to nawet jak tak dotknęłam, to po prostu starłam sobie podkład z nosa, z porów właściwie i mam tutaj kropki. Mam nadzieję, że będziecie to dokładnie widzieć na zbliżeniach. Oprócz podkreślenia porów tutaj w okolicach nosa, także widoczne są tutaj na brodzie, tutaj jakby w tych załamaniach uśmiechu to popękał i wygląda tak z bliska totalnie, jakbym była starsza <laughs> niż jestem w rzeczywistości. Nie podoba mi się, jak to wygląda z daleka, prezentuje się w miarę ok, ale z bliska niestety nie. Teraz oczywiście jeszcze został nam test bibułek, także ja sobie je tutaj wyciągnę. Może minimalnie starcie tutaj po tej stronie też z porów, ale nie aż w takim stopniu jak po kontakcie z palcem, dlatego jeśli dotykacie się do twarzy w ciągu dnia, to nie <laughs> będzie to produkt dla Was. Nie wygląda twarz najlepiej, to muszę Wam powiedzieć, dlatego raczej nie widzę przyszłości, jeśli chodzi o ten podkład, mimo że jakby utrzymanie matu jest tutaj zachowane i z daleka wygląda ok, to niestety z bliska. No ja nie akceptuję tego podkładu. Wydaje mi się, że powiedziałam już wszystko, co chciałam na temat tego podkładu. Dajcie znać, czy już go używaliście, jak się u Was sprawdza. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!